Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Dzisiaj będzie przepis nie byle jaki, bo będzie to karpatka. Ale nie będzie to zwyczajna karpatka, będzie to jedna z najbardziej górzystych ciast, jakie Wasze oczy kiedykolwiek widziały. A do przygotowywania tego ciasta razem ze mną szczególnie zachęcam tych, którzy z różnych względów uważają, że jest to coś całkowicie poza ich zasięgiem. Spróbujcie, przekonajcie się, zobaczcie, co z tego wyjdzie, a później wbijajcie na mój kanał, tam jest taka playlista, która nazywa się Podstawy Pieczenia i znajdziecie tam wiele jeszcze innych bardzo ciekawych przepisów, które również możecie spróbować przygotować i jestem przekonana, że z pełnym sukcesem. Pamiętajcie również o zasubskrybowaniu kanału, aby zawsze być na bieżąco z nowymi filmami, nowymi przepisami. No i oczywiście, jeśli filmik Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A dokładny przepis na ciasto znajdziecie jak zwykle na mojej stronie w wersji do wydrukowania, w wersji do przeczytania, tak więc jeśli nie potrzebujecie dokładnych wskazówek w przygotowaniu, a tylko jesteście zainteresowani przepisem samym w sobie, to zapraszam na moją stronę. Link umieszczam jak zwykle w opisie pod filmem. Zaczniemy od przygotowania ciasta. 200 g, czyli kostkę masła, rozpuszczamy w garnku, mieszając od czasu do czasu, aby równomiernie rozprowadzić temperaturę. Jeśli zauważycie, że masło zaczyna się gotować, po prostu wyłączcie ogień i pozwólcie mu rozpuścić się pod wpływem ciepła z ogrzanego garnka. Gdy całe masło jest już rozpuszczone, dolewamy 1,5 szklanki wody i tym razem zagotowujemy. Następnie dodajemy 1,5 szklanki, czyli 240 g mąki pszennej. Ponieważ ciasto ptysiowe to ciasto parzone, musimy zaparzyć naszą mąkę, dlatego też nie wyłączając ognia mieszamy cały czas podgrzewając, aż ciasto zrobi się troszeczkę gęstsze i jednolite, bez śladów suchej mąki w środku. Następnie zdejmujemy garnek z ognia i zostawiamy do przestudzenia. Ciasto może być lekko ciepłe, ale nie może być gorące. Normalnie na tym etapie zaczynam przygotowywać budyń do kremu, ale ponieważ nie chcę Wam pomieszać wszystkiego i poplątać, zrobimy najpierw ciasto, a później zajmiemy się kremem. Gdy masa jest już przestudzona, dodajemy do środka 7 niezbyt dużych jajek. Jajka dodajemy pojedynczo, za każdym razem dokładnie miksując, aby wymieszały się z masą.
Na koniec dodam jeszcze 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i mieszamy mikserem tak, aby dokładnie rozprowadzić proszek w masie. Tak przygotowane ciasto dzielimy na pół. Nie powinno być to trudne, biorąc pod uwagę, że jest ono dosyć gęste. Jedną połowę wykładamy na dużą blachę z piekarnika, wcześniej wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto ptysiowe ze swojej natury jest wytrzymałe, więc spokojnie drugą połowę możecie odłożyć na blat na czas pieczenia pierwszej. Całość rozsmarowujemy w miarę równo. Nie ma tutaj potrzeby robienia na siłę nierówności, ponieważ blat i tak urośnie ładnie wypiętrzony. Aby sobie ułatwić rozsmarowywanie, można łyżkę od czasu do czasu zanurzyć w wodzie. Blat karpatki pieczemy około 20-25 minut w temperaturze 200 stopni Celsjusza. Bardzo ważne jest to, aby piekarnik był dobrze nagrzany, zanim włożycie ciasto do środka. 3 szklanki mleka wlewamy do garnka, następnie dodajemy duży cukier waniliowy lub dwa małe i całość zagotowujemy. 7 żółtek i pół szklanki cukru ucieramy razem przez mniej więcej 2 minuty, aż żółtka zrobią się wyraźnie bledsze. Następnie dodajemy 2 pełne łyżki mąki pszennej i 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Całość mieszamy najpierw łyżką, później mikserem, tak aby w masie nie pozostały żadne nierozmieszane grudki mąki. Tak przygotowaną masę zalewamy gorącym, zagotowanym mlekiem i mieszamy najlepiej dużą łyżką lub trzepaczką, po czym przelewamy z powrotem do garnka i zagotowujemy. Budyń należy cały czas mieszać, ponieważ szybko robi się gęsty i łatwo przywiera do dna garnka. Ugotowany budyń przykrywamy folią tak, aby dotykała do jego powierzchni i odstawiamy do całkowitego wystudzenia. Tym razem budyń trzeba dobrze wystudzić, ponieważ ciepły budyń może zważyć cały krem. 350 g miękkiego masła ucieramy do białości, czyli przez około 10 minut. Masło powinno być miękkie, ponieważ dzięki temu łatwiej i szybciej się utrze. Gdy jest już gotowe, po łyżce dodajemy zimny budyń. Gotowy krem wykładamy na blat karpatki, wyrównujemy i przykrywamy drugim blatem, dociskając lekko, aby blaty się połączyły. Na koniec wierzch posypujemy cukrem pudrem. Całość wstawiamy do lodówki na mniej więcej godzinę, aby krem dobrze zastygł. Smacznego!